Polacy, szczególnie na Pomorzu, zdali piękny egzamin właśnie z tej swojej postawy patriotyzmu, wiary i miłości ojczyzny. I to było to bogactwo, to był ten ogromny skarb, jaki czerpali. Czerpali dla budowania naszej ojczyzny. Nie szukali jakichś właśnie wzorców w krajach obcych, u siebie. Właśnie pośród świadków ojczyzny, którzy potrafili w tej ojczyźnie trwać, zachowywać w swoim sercu jako wolną i życiem przypieczętowali tą właśnie swoją pracę dla tej ziemi. Stąd wielki z naszej strony dla nich szacunek.
Taki sam medal w celebrendzie.
Polska ze względu na swoją trudną historię jest miejscem, gdzie mamy tysiące grobów i cmentarzy wojennych i chcemy się nimi wszystkimi opiekować i to jest zadanie państwa polskiego i staramy się to robić, ale jest to bardzo trudne, jeśli się nie ma na miejscu, w pobliżu tych grobów i cmentarzy wojennych partnerów społecznych. Takim stowarzyszeniem jest właśnie Stowarzyszenie Rodzina Piaśnicka, która już od ćwierć wieku tutaj działa na terenie ziemi wejherowskiej i dba o tę pamięć, dba też fizycznie, materialnie o te miejsca. Mój dziadek, który zginął 13 września 1939 roku w walce z Niemcami na Oksywiu jako żołnierz Wojska Polskiego, był działaczem przedwojennym, działaczem Związku Zachodniego. Był więc na listach proskrypcyjnych. Niemcy po zakończeniu kampanii wrześniowej przyszli do jego domu w Rumi i go szukali. Gdyby nie zginął z bronią w ręku, miałbym pewność, że mogę go znaleźć w lesie piaśnickim. Dlatego to miejsce jest dla mnie tak bardzo ważne, bo wiem, że gdyby ten los mojego dziadka inaczej by się potoczył, to ja też byłbym członkiem rodziny piaśnickiej, rozumianym jako osoba, która Która ma swojego krewnego pochowanego, zamordowanego, spopielonego i pochowanego w tym lesie. Dlatego mam do tego miejsca taki osobisty, emocjonalny stosunek.
Dzisiejsze emocje, no to, że tak powiem, zawłaszcza zagospodarowuje jubileusz 25-lecia. To szmat czasu, to szmat historii, to też, że tak powiem, wiele wykonanych działań, to wiele, że tak powiem, odbytych spotkań, wiele wykonanej pracy. Jakie emocje? No, może w jakimś skromnym stopniu poczucie dobrze spełnionego obowiązku, dobrze wykonanej pracy.
Jak zostałam wybrana prezesem, bo ja nie jestem typem działacza, ale to była taka radość tego spotkania z moim ojcem, którego nie pamiętam, tylko ze zdjęć, które mama ratowała. Byłam jeszcze za mała. I to samo dziś odczuwam. Przyznam się, że tyle lat upłynęło, w związku z tym nie byłam pewna, czy przyjadę. No ale jestem szczęśliwa, że tak się stało, że przyjechałam. Tata skończył Politechnikę Gdańską, okrętownictwo, pochodził z Wielkopolski. Właśnie ja nie mam charakteru taty, bo mój tata zawsze działał, zresztą już zdążył nawet w Powstaniu Wielkopolskim walczyć przedtem, ale <clears throat> i pracował po skończeniu w Stoczni Marynarki Wojennej na stanowisku kierownika ruchu. Tata w pierwszej chwili uciekł na strych, ale mówi, będą ciągać rodzinę, zszedł i się poddał.
Korzystając z potencjału, jakie mają organizacje pozarządowe, potrafimy docierać do materiałów, do przesłań, do wspomnień, do których w sposób sformalizowany, instytucjonalny być może nigdy byśmy nie dotarli, ponieważ za tym stoją często ludzie, którzy wprawdzie oddani swojej pracy, ale z tą historią nie mają bezpośredniej styczności, czy sami jej nie przeżyli lub nie jest to historia po prostu rodzinna. Członkowie stowarzyszenia to w dużej mierze potomkowie ofiar zbrodni w Piaśnicy i jako tacy oprócz samej wiedzy mogą odbiorcy tych treści zaoferować również swoje emocje i motywować do podjęcia działań wraz z nimi.